Witam. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o opryskiwaniu. Postaram się dzisiaj powiedzieć wszystko, co jest najistotniejsze na ten temat. Wszystkie prace ogródkowe, które wykonujemy w lato, najlepiej wykonywać wieczorem. Jest bardzo fajna wtedy atmosfera. Nie ma problemu ze słońcem, które tak okropnie razi. No choć potem to będą komary, ale póki jeszcze nie ma komarów, można sobie te wszystkie prace wykonywać wieczorem. A opryskiwanie koniecznie wykonujemy wieczorem, ponieważ wieczorem aktywność owadów jest już bardzo mała. Chodzi mi tutaj o pszczoły przede wszystkim, biedronki, złotooki. One już sobie gdzieś tam chodzą po ulach, swoich mieszkaniach tak zwanych, choć mieszkań nie mają na dobrą sprawę. Jedynie, jedynie to, to pszczoły. Ale z powodu małej aktywności owadów wieczorem wykonujemy opryski, bo naszym celem jest zwalczenie tylko tych owadów, które żerują na danym, danej roślinie, które są szkodnikami. Yy, najlepiej wykonywać, jak już słońce zajdzie, czyli w okolicach późnej wiosny, a początku lata, gdzieś okolicy dwudziestej pierwszej i później. Także w tych godzinach najlepiej opryskiwać. Opryskiwać możemy środkami naturalnymi i środkami chemicznymi. Środki chemiczne mają postać najczęściej stałą, jest to jakiś proszek, granulat, ewentualnie jakaś forma zawiesiny. Pro, substancje naturalne mają funkcję naparów, wywarów, gnojówek i yy, z reguły musimy tego czegoś, tego naszego sporządzonego, z naszej sporządzonej mikstury wlać więcej z powodu małego skoncentrowania środka, który jest w roślinie. W środku chemicznym jest on yy, w dużym stężeniu i dlatego z reguły wsypiemy tam kilka gramów na, dajmy na to dziesięć litrów wody, przykładowo, w zależności od środka. Do opryskiwania zależ-, w zależności tutaj też, jakie mamy duże powierzchnie do opryskiwania. Tak naprawdę to mamy rodza-, trzy rodzaje opryskiwaczy, a właściwie to jest tylko mój taki podział, bo tylko takie mam na ogródku. Jest to opryskiwacz taki ciśnieniowy, butlowy, to jest pojemność ponad dziewięć litrów. Opryskiwacz taki o pojemności ponad tysiąc pięćset mililitrów i taki zwykły, no i to wszystko jest ciśnieniowe, a to jest taki zwykły, w ten sposób działa. Ten duży opryskiwacz działa w ten sposób, że nakładamy coś takiego, dokręcamy, pomp-, pompujemy, pompujemy i pompujemy do tej pory, aż tutaj, y, tutaj będzie wychodzić powietrze delikatnie. Musi być mocno, mocno, y, napompowane, mówiąc tak kolokwialnie. Musi, musimy wytworzyć po prostu duże ciśnienie. No tutaj jest napisane, że maksymalne ciśnienie to cztery dziesiąte megapaskala. Jeśli chodzi o mnie, nie jest to tak, że ja zawsze używam środków y, naturalnych w ogródku. Jeśli chodzi o ogródek, tak, ogródek warzywny zawsze używam środków naturalnych. Natomiast jeśli chodzi o, o część ozdobną ogródka, która jest z przodu, z reguły używam środków chemicznych, ponieważ nie jest to część, którą je-, jemy, a jedynie, a jedynie Yy, część ozdobna, tak więc tam bardzo często używać, używam środków chemicznych, a do części ogródkowej, gdzie spożywam wszystkie warzywa i owoce, używam środków naturalnych. Pod warunkiem takim, oczywiście te środki naturalne działają. Zdarza się czasami, że yy, na przykład stadium choroby jest bardzo zaawansowane, no i wtedy pozostaje tylko użycie środków chemicznych albo po prostu pogodzenie się z tym, że plonów nie będzie z danej rośliny w tym sezonie. Tak więc jeśli chcemy używać, możemy używać środków interwencyjnych, yy, tylko jeśli chodzi o właśnie inter- interwencję, jeśli nie potrafiliśmy zapobiec wcześniej, a, a, a tak to możemy używać środków naturalnych. Oczywiście każdy robi jak chce, ja robię tak jak, ja robię tak jak przed chwilą powiedziałem. Yy, no i to nie jest prawdą na przykład, że niektórzy mówią, <laughs> z reguły starsi, starsi ludzie mówią, a bez chemii to ci nic nie urośnie. No to nie jest prawda, ponieważ jest bardzo dużo różnych sposobów. Czy to najbardziej powszechna i uniwersalna metoda walki z grzybami to jest czosnek, a jeszcze mniej pokrzywa, jeśli chodzi o zapobieganie. Naprawdę, te dwie rośliny są naprawdę potężnymi roślinami, jeśli chodzi o działanie anty i przeciwko insek- insektom, i przeciwko insektom, przeciwko grzybom i przeciwko insektom. Te rośliny są naprawdę potężne, także nie bójmy się ich używać i nie zrażajmy się tym, że, bo jeśli ktoś powiedział, a bo to się nie opłaca i tak dalej, yy, nic ci nie urośnie. To nieprawda. Urośnie, tylko pod warunkiem takim musimy sobie dobrać naprawdę takie dawki, takie yy, stosunki naturalnych yy, środków, naturalnych leków roślin, yy, takie, żeby po prostu one były mocno działały przede wszystkim, bo ludzie czasami z reguły pryskają raz, dwa i liczą na to, że im to się wszystko uda i nie będą musieli więcej razy pryskać, a potem mówią, yy, mając małe doświadczenie, że, że się nie da naturalnymi metodami. Da się, tylko trzeba, naprawdę trzeba się przyłożyć i pryskać regularnie. Najlepiej co tydzień sobie opryskać wszystkie rośliny albo czosnkiem, albo, albo pokrzywą, no i wtedy gwarantuję, że naprawdę rośliny bez problemu będą rosły. A jeszcze jest, jest pełno innych roślin, pełno innych ziół, które mają podobne działanie, na przykład cebula, wrotycz, bylica piołun, skrzyp polny. Skrzyp polny też jest bardzo świetną rośliną, która równie dobre ma działanie. Możemy pryskać tymi, tymi, tymi środkami na przykład dwa razy w tygodniu, skrzypem, czosnkiem, pokrzywą i tak, i tak dalej. Rozdzielić sobie to na dwa tygodnie, na przykład trzy opryski w ciągu dwóch tygodni. I bardzo dobre rozwiązanie, tylko musimy się przyłożyć, a, a naturalne prowadzenie ogródka, szczególnie w ośrodkach miejskich, gdzie powietrze jest bardzo zanieczyszczone i tych jest większe skupisko, gdzie te wszystkie grzyby mogą się rozprzestrzenić, regularność i częstotliwość, duża częstotliwość oprysków jest bardzo istotna. Tak więc warto mieć to na uwadze i nie mówić, że się nie da. Powiedzmy sobie na przykład o miarkach. To są miarki typowe do, do używania, jeśli chodzi o środki chemiczne. Tutaj mamy małe miarki, pięć mililitrów maksymalna ilość, tutaj dziesięć, a tutaj mamy dozownik do postaci granulkowatej.
To wszystko było załączone w środkach chemicznych. Do sporządzania, y, jeśli chodzi o środki naturalne, możemy używać takiej miarki, bo przykład gnojówka z pokrzywy ma słabego stężenia. Tak więc na przykład tutaj mamy, możemy sobie odmierzyć sto mililitrów czy pięćdziesiąt, działało w porządku, albo możemy po prostu sobie tutaj, miałem jakiś stary opryskiwacz, mamy miarkę trzysta mililitrów, czterysta, pięćset i tak dalej. Możemy to za pomocą tego też robić. Tutaj tak samo, tutaj tak samo, nie wiem czy widać, też możemy sobie używać tej miarki. Tutaj mamy sto, dwieście, trzysta i tak dalej. Jeśli mamy do czynienia z gnojówką, jakimś naparem, yy, wywarem, wtedy musimy użyć czegoś, żeby naszą roślinę przecedzić, bo jeśli do opryskiwacza dostaną się jakieś malutkie drobinki, no to zatkamy opryskiwacz i nie będzie on działał z taką, z tak jak powinien, nie będzie takiego ciśnienia wytwarzał i przez tą końcową dyszę, którą zapchamy, yy, będzie po prostu yy, leciał słaby strumień. Co w takim celu robimy? Yy, Pierwszą rzeczą, jaką robimy, przygotujemy sobie na przykład lejek gdzieś. Już mamy gotowy roztwór, mamy lejek. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to jest, musimy wyłożyć to wszystko jakąś pieluchą, jakimś ręcznikiem, najlepiej jakby było to bardzo gęste. Możemy sobie to oczywiście potem prać, albo gazą ewentualnie, ale gaza tak dobrze nie, nie, nie przepuszcza, jest tylko jednorazowa. Na, na ten ręcznik, jakąś gazę i tak dalej, pieluchę, kładziemy sitko i tutaj wlewamy nasz, nasz, no nasz po prostu naszą ciecz z substancjami stałymi, się nie martwimy o to, że cokolwiek tam się przedostanie. Tylko oczywiście tutaj mamy grube sitko, co jakiś czas musimy, wyciągamy na przykład i co jakiś czas wyciągamy tą pieluchę, czyścimy ją, odno- płukamy strumieniem wody, płukamy strumieniem wody i używamy od nowa. Oczywiście z tej samej strony, żeby nie, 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 nie spowodować tego, że tam jakieś resztki drobinki dostaną się do butli z, z opryskiwaczem. Ja dzisiaj będę opryskiwał róże i użyję do tego środka owadobójczego. Jest to część ozdobna gdzieś tam z przedniej części domu, tak więc używam środka chemicznego w tym celu. I tutaj mamy z tyłu rozpiskę. I tutaj na przykład nie ma napisane na etykiecie, ile, ile mamy używać, jaki stężenie dla róż, ale załóżmy sobie, że tutaj jest napisane od jeden i dwie dziesiąte mililitra środka do, do, do dwóch, w zależności od rośliny. Yy, takie stężenie. Załóżmy sobie, że na przykład jeden i pół mililitra środka, tak średnio biorąc na jakieś pięć litrów wody. Średnio biorąc półtora mililitra na pięć litrów wody, czyli teraz odmierzamy sobie.
I wlewamy to do opryskiwacza. Najbardziej, można powiedzieć, wkurzające jest to, że tutaj zostaje jeszcze bardzo dużo środka i no, musimy go jakoś wykorzystać. W tym celu nalewamy sobie tutaj wody. Z naszej pompy oczywiście. Musimy to dobrze wypłukać, żeby tam nam jakieś pozostałości nie zostały. Sama woda wystarczy z reguły. Już mamy czysty, naszy, naszą czystą miarkę. Wlewamy to do naszej butli. Nie musimy tutaj tego przesadzać, bo woda jest czysta, środek jest czysty, tak więc nie ma problemu. Ech, warto sobie wypłukać jeszcze. Warto sobie wypłukać, żeby potem przy kontakcie z innymi cieczami nie było już pozostałości środka chemicznego. I teraz uzupełniamy do pięciu litrów. Warto sobie powiedzieć teraz jeszcze o jednej rzeczy. Mianowicie yy, nasz roztwór jest teraz już praktycznie gotowy, musimy go jeszcze tylko wymieszać. Ale bardzo przydatną rzeczą jest zaopatrzenie się w jedną z tych dwóch rzeczy, choć ja osobiście polecam mydło potasowe, mydło ogrodnicze. Ma ono takie działanie, że gdy wlejemy go trochę, a nawet możemy dużo go wlać. Najczęściej jest to mydło czosnkowe, które nie dość, że odstrasza mszyce, to jeszcze ma takie działanie jak mydło, że kiedy już wymieszamy to z, z naszym roztworem, ten roztwór pozostanie na dłużej na liściach. I, i dzięki temu no, szkodniki nie będą tam się do tego czepiać, nie będą już chciały powtórnie zaatakować rośliny. Albo możemy użyć też takiego płynu. Tutaj mamy jak go stosować na opakowaniu. Ten środek na przykład powoduje obniżenie napięcia powierzchniowego cieczy użytkowej, poprawę równomierności pokrycia roślin środkiem opryskującym, no i zwiększenie skuteczności środka ochrony w zwalczaniu na przykład mączniaków, innych szkodników pokrytych woskiem, bo tak jakby bardziej się wchłania środek w szkodnika. Mydło potasowe ma podobne działanie, tak więc ja używam mydła. Ktoś chce bardziej mieć, być profesjonalny, może użyć czegoś takiego. Środek, który używamy do oprysków, tak to można się nazywa, tak to można nazwać, zwiększający napięcie powierzchniowe. I zamykamy. I jeszcze warto sobie to wymieszać, najlepiej od razu, I dopompować porządnie. Już słyszę, że syczy delikatnie. Możemy zająć się opryskiwaniem. No niestety nie pomyślałem o jednej rzeczy. Z, z naszej końcóweczki niestety, z naszej końcówki nic nie leci. Myślałem, że czyściłem ten opryskiwacz, ale na początku sezonu, kiedy pryskałem brzoskwinie, no i widać, że to już wszystko się trochę yy, zabrudziło i zastygło tam. Z tego powodu musimy go rozebrać i przeczyścić. Tak więc zabierzmy się do tego. Oczywiście muszę to odpowietrzyć teraz. Piana z mydła bardzo duża. Okej. Bierzmy się za czyszczenie opryskiwacza. Opryskiwacz składa się z kilku części. Właściwie to najważniejsza część, która odpowiada za to, czy, czy, czy będzie nam lecieć po prostu ta ciecz, czy nie. Są dwie części. Pierwszą częścią to jest o tutaj ta końcówka. Musimy ją przeczyścić dokładnie. Musimy ją dokładnie przeczyścić. Musimy ją dokładnie przeczyścić. Najlepiej w takim jakimś zbiorniczku. Można to delikatnie przedmuchać. Ta część akurat jest w porządku. Staram się dmuchać tak, żeby nie dotknąć naszymi ustami wewnętrzną częścią, nie mieć kontaktu ze środkiem. Druga część to jest filtr przy tutaj przy, przy tym tak zwanym spuście, o tutaj. Musimy to rozebrać. Aby wyciągnąć tą część, ten filtr, który tutaj jest, musimy użyć kombinerek, bo ręką raczej tego nie zrobimy. Jak widać tutaj jest... I tutaj bardzo często lubią się gromadzić, gromadzić jakieś różne rzeczy, jakieś śmieci. Wyczyśćmy sobie go dobrze. Jak widać tutaj wszystko jest w porządku, tak więc powinno działać. Czy tutaj właściwie tą rurkę całą i sprawdzić, czy coś tutaj jest. Jak widać też jest wszystko w porządku. Rośliny należy pryskać całkowicie, czyli musimy to zrobić. Musimy to zrobić najlepiej od spodu i od góry. Starając się o to, żeby każda część rośliny została opryskana.
O ile w przypadku mszyc nie jest to tak bardzo ważne, ale w przypadku na przykład chorób grzybowych, mączniaka, zarazy ziemniaczanej i tak dalej, istotne jest to, aby opryskiwać rośliny przede wszystkim od dołu, ponieważ od dołu, od dołu liścia znajdują się aparaty szparkowe, przez które roztwór wnika tak jakby do rośliny i działa, działa w niej, a pryskając na zewnątrz liści osiągamy, osiągamy słaby i mały efekt. Tak więc przy chorobach grzybowych, wirusowych, bakteryjnych opryskujemy przede wszystkim od spodu, tak żeby dotrzeć do aparatów szparkowych. A przy mszycach nie jest to konieczne, pryskamy tam, gdzie mszyce są widoczne, żeby je po prostu zniszczyć. A cebulę przeciwko śmietce pryskam, pryskam naparem z bylicy piołun w stosunku jeden do trzech z dodatkiem mydła czosnkowego. Resztę po prostu wylewamy. Po zakończonym zabiegu opryskiwania musimy zadbać o to, żeby nasz opryskiwacz był w dobrym stanie i żebyśmy mogli go eksploatować cały czas. Ja swój opryskiwacz mam już jakieś cztery lata albo nawet więcej i działa on niezawodnie, poza tym, że wymieniałem czasami jakieś tam drobne części. A tak to działa niezawodnie i my dowiedzmy się, jak to zrobić. Pierwszą rzeczą jest nalanie wody do opryskiwacza. Jest nalanie wody do opryskiwacza. Nalewamy tak gdzieś do połowy. Nalewamy do połowy i musimy to tak wymieszać i wypłukać i wylać pozostałości środka chemicznego bądź naturalnego. Bez znaczenia jaki to jest środek, może on zapchać nasz system, no po prostu system tych rurek i może potem się to wszystko zatkać, a tego nie chcemy. Chcemy, żeby nasz, nasz opryskiwacz był gotowy do działania następnym razem, tak więc lepiej teraz zapobiec, kiedy to wszystko nie jest zaschnięte. Nalewamy jeszcze raz, tym razem do pełna. Odpinamy naszą część opryskującą i pompujemy. Moglibyśmy oczywiście nalać mało wody, też to nie ma znaczenia, ale <laughs> szybciej się pompuje, szybciej się napompuje, jak, jak nalejemy więcej wody. Tak więc pompujemy. Teraz po prostu musimy wypryskać nasz, nasz oprysk, przeczyścić cały ten kanał. O, proszę bardzo. I to by było na tyle. Odkręcamy.
Wylewamy wodę, możemy ją użyć, żeby coś podlać. I teraz albo zakręcamy, albo odstawiamy na noc. Do góry nogami stawiamy o tak, żeby wszystko tam wypłynęło stamtąd, ale możemy lekko zakręcić i to wszystko też wyparuje. O. Składamy, składamy nasz opryskiwacz, zwijamy i kładziemy w miejsce, żeby sobie czekał na następny oprysk. Warto jeszcze pamiętać o tym, że jeśli na przykład pryskamy roślinę środkiem chemicznym i są to na przykład już owoce pryskamy, dajmy na to pomidory i pryskamy jakimś tam miedzianem, czy topsinem, czy czymkolwiek innym, to wtedy musimy odczekać tak zwane jakieś trzy dni karencji, czyli okresu ochrony, żeby nie zrywać tych owoców, ponieważ możemy się otruć. One są pod, jeszcze mają tam w sobie kawałek środka, a potem ten środek oczywiście zanika, staje się nieszkodliwy dla nas, ale jeśli spożywamy owoce, które zostały opryskane, musimy zaczekać jakieś tam trzy dni. Oczywiście to nie dotyczy środków naturalnych. Możemy zaczekać tak na przykład, kiedy ten, można powiedzieć, smród z gnojówki, z pokrzyw albo z czosnku po prostu tam się wywietrzy z tego owocu, się po prostu przestanie śmierdzieć. I to jest jedyny, jedyna rzecz warta uwagi. I należy pamiętać, że jeśli na przykład opryskujemy jakąś roślinę yy, bardzo często, to warto zmieniać na przykład środki. Jeśli opryskujemy cały czas coś pokrzywą, warto opryskać yy, czosnkiem, ponieważ mimo że yy, skład tych substancji insektycydów w naturalnym, w naturalnej roślinie zmienia się, to mimo wszystko warto zmieniać środek, żeby, żeby, żeby różne substancje działały i żeby roślina, to znaczy inse, ins, jakiś insekt, owad czy grzyb nie uodpornił się na to. Tak samo stosując środki chemiczne, należy yy, używać ich na przemian, przemiennie, żeby roślina się nie uodporniła, żeby szkodnik nie uodpornił się na dany środek. Tak więc należy mieć to na uwadze. Mój opryskiwacz wisi sobie w ten sposób obok innych narzędzi w domku narzędziowym i w ten sposób to wygląda. On sobie tam wisi i czeka na, na jego kolej w celu sprawienia, żeby ogródek był, dawał efektywniejsze plony. Ja dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do dbania o rośliny, niekoniecznie w sposób chemiczny, ale przede wszystkim w naturalny. I zapraszam na Bez Chemii Info. Do zobaczenia.